No cześć!
No cześć, nagrywamy kolejny odcinek z tej gry Ori.
<laughs> Ori! A właśnie, a czemu nie chciałeś jakiejś innej gry nagrywać?
Nie wiem.
Co myśmy tu nagrywali? Cooking?
Poczekaj.
Poczekaj. <laughs> Ten kanał się powinien nazywać Emdave Poczekaj. Albo wszyscy inni poczekajcie, Emdave gra. <clears throat> A czemu nie chciałeś jakiejś innej gry nagrywać?
Ale zobacz, jaka duża ta mapa jest.
A to jest dopiero ile? 13% mówiłeś? A nie, zobacz, bo tutaj jest pokazane, ile masz odblokowane?
Albo 8, a nie, 18. Nie, idę w tym miejscu mam odblokowane.
No właśnie, danego miejsca. To tak by to było? To gdzie masz najwięcej? Tu gdzieś było najwięcej. Jeszcze w lewo 68 chyba masz najwięcej. Czyli gdzieś tutaj. No ale to, no dobra, bo masz, nic z tego nie wiem, nic z tego nie widzę.
Dobra,
No, witamy Was. Mieliśmy małą przerwę, ponieważ trzeba było ogarnąć mały remont.
O.
Dokończyć w końcu. O, kura. Nie, jak mu tam? Koru. Ku? O, ku.
Ku.
To jest ten dziwny Johnny. Co on w ogóle chce od nas? Czy on powiedział, czego on chce? Może on chce nam pomóc, nie? No dobra, nie chce nam uratować.
Nie, nie, nie.
A jednak nam pomógł, zobacz.
Czekaj, ku.
Ej, to czekaj, to już było, nie. A ty co? Tak dziobnij go, tak. <laughs> No, ale spoko przynajmniej stanęła po stronie Ori, nie? Czy jak mu tam... Kabel mi się tu jakiś plącze. Patrz. Co mi zrobisz, co? I co? Ku został zdeptany. Albo zdeptana. Nigdy się tego nie dowiemy. <clears throat> Ale Ori żyje. Takie dramatyczne to było, nie? <laughs> Tak się ostatnio zastanawiałem, co to jest za zwierzątko. Czy to jest połączenie sowy i kota? Bo to jest takie najbardziej <laughs> dla mnie logiczne. On fajnie tak chodzi na tych paluszkach, nie? Ku. <laughs> No bo woła ku, no.
<laughs>
Tylko czemu mi powiedział?
A mogę chodzić?
<laughs> Byśmy tak czekali, że odpowie nam, czy nam nie odpowie ku. Czyli to jest jakaś nowa miejscowa?
Nie, ale chyba muszę zejść na dół. Jak?
No, rzeczywiście ciężko się tu było dostać, co? Trzeba <laughs> było spojrzeć na mapę. Mam iść w prawo? Ja tu sobie ten żartami jak z rękawa, to ciebie to nic nie bawi.
No bo myszkę widać. Ku tata leży.
O, zobacz, żyje. Czekaj, bo tu coś się stało z myszką, się coś stało. No dobra, później to ogarnę. Kurakao. A, tu piórko od niego leży. Od niej. A nie ma myszki. Gdzie jest?
No to jest konsenka, tata.
Nie, jest tu myszka. A, na drugim monitorze była, dobra. O, i co? Ku nie żyje? Zobacz, coś tam wyszło. Moki. Przyszli nas okraść.
A potem, ale tam na dole jest, ale tam na dole są takie karty i muszę odblokować taką kartę, że wrócimy do domu podobno, wiesz, z Ku.
<laughs> Hieny cmentarne.
I ona lata.
Tak?
No.
No zobacz.
No może jednak nie.
<laughs> Może można ją było uratować? Czy ta gra ma kilka zakończeń? A może trzeba jakieś lekarstwo dla niej zdobyć? Jakiś gips? Czy coś? Nie wiem. No patrzę, co dobrzy przyjaciele, nie? Sobie siedzą razem. Wow. Tu sobie leżą razem, no.
<laughs>
I co? Możesz biegać? Możesz coś zrobić? Ten, jak to się nazywa? Piorun kulisty. <laughs> Słyszałeś o piorunach kulistych?
Ja nie. Czekaj.
No, takie rzadkie zjawiska. Nikt nie wie, co to. Ani po co, ani dlaczego. Bo są takie rzadkie.
W grach wszystko jest możliwe, to wiesz?
Tak? W życiu też.
<laughs>
Jak stoi, nie? Co? Co? <laughs> Komu wyjechać z ogona? <laughs> Tylko po kolei, żeby któryś dwa razy nie oberwał. Czyli co, masz iść za tym światełkiem? Najwyraźniej. Wow! Giga żaba.
Czyli może trzeba będzie poszukać jakiegoś lepszego światła. Co? I uleczyć te nasze kół, nie? Nasze kół. <laughs> Kół, to naszego kumpla.
<laughs> Gdzie jest ten koniec już?
<laughs> Koniec wierzby.
Tutaj... Jak to jest zepsucie?
Ale to jest co? To jest tak, jak to było wcześniej? Czy teraz to się stało? <clears throat>
To znaczy, my niby ten...
Okej. Niech zgadnę. Ori musi coś zrobić.
No i to na czas. Na czas. Pewnie na czas to nie będzie, tylko po prostu ten...
Zimno się tu robi, co?
Mamy nieskończenie.
I co, masz pozbierać te ogniki pewnie, co? To gdzie w końcu? Na północy, na południu? Wszędzie, okej. Czyli masz iść wszędzie, dobra. Niech zgadnę, na wschodzie.
<laughs>
Czyli na północy jest zimno, jak zwykle.
Tak.
Wola ogników. No dobra. No właśnie, czemu on nie poszuka tych ogników? Tyle o tym wie, to mógłby, nie?
O, on...
O, no dobrze. Śmigaj, żaba. I se poszedł popływać, nie? Ja ci pomogę. <laughs> Nara. Dzięki, piórko. Super. Czyli Ku żyje, tylko śpi.
<laughs> Piórko, które jest, no. No, czy już miałem na samym początku gry w sumie takie te piórka.
A czy myśmy zaczęli od razu w grze, czy w studio? Bo nie pamiętam.
No w studio.
Tak?
No. Ej, nie ma miecza!
A miałeś?
No miałem.
Miałeś ten. Łuk i strzały. Możesz <laughs> wiatry puszczać.
Co śmiesz?
<laughs> Możesz puszczać wiatry. Nie wiesz, co to znaczy puszczać wiatry?
Jak to znaczy? O nie. Znaczy jednak można.
Ale można wejść do wody i tu cię piranie chcą zeżreć. Ale to już było ostatnio. Mogłeś wchodzić do wody, nie? Siup. Piranie. Uuu.
Uuu.
<laughs> Emdave zdobył osiągnięcie, synchronizacja. <laughs> Głupie ryby. I co? A nie możesz się z nimi jakoś bić? Czy musisz tylko uciekać?
Muszę tylko czekać, Boże święty, ja nic tutaj nie widzę. No a tutaj?
Wodorosty dali, nie? Przed kamerę. No. A nie możesz sobie wybrać broni jakiś? Jakiegoś menu z ekwipunkiem albo coś takiego?
Nie, nie mogę.
I co, ta mapa nie będzie zarysowana, jak będziesz w wodzie? Jaki bez sens? Prrr. Powinna to być muzyka jak w Raymanie, nie? Nie, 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 nie. <laughs> Wow. A tu? Tam na dole, po prawej? Może nic, nie wiem, bo to tak wyglądało takie zacienione. I nie wiem, czy da się tutaj...
Nie.
Nie da się. <clears throat> A, chciałeś też zastosować ten trik.
A
W ostatniej chwili. Czemu oni dali tu jakieś krzaki?
co ty?
Żeby nie było widać, jakieś drzewo. Odmęt Kwolokan. To jest odmęt Kwolokan. Czekaj, oddal jeszcze. Tak zrób jeszcze. Co?
Gdzie?
Co? Zobacz, jaka ta mapa jest wielka. To jest dopiero ten odmęt Kwoloka. A ty musisz iść wszędzie po te głupie ogniki jakieś.
Znaczy tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest. 3 już.
Tu jest dopiero ten zachód i u góry jest północ.
4. 4.
I po te ogniki masz pójść, tak? Aha, czyli są cztery. Ja myślałem, że one są rozsiane i jest ich, wiesz, 100 albo ileś tam. Dobra, to może nie będzie tak źle.
<laughs> Nie, no może nie będzie, no może. No.
Trzeba mieć nadzieję.
A coś tutaj jest? Opiekun drzew.
A gdzie teraz idziesz? A, okej. Dobra. A długo tam będziesz szedł?
Idę tam. Poczekaj. Oczy szereg.
A czytasz, jak czytasz, to może czytaj też na głos, co? Jeszcze może dam jeden, albo nie, dobra.
Znaczy muszę się dostać tutaj.
Gdzie? To jest drzewo, wola ogników. A gdzie musisz się dostać? A dobra, idź, graj. Ja się tu pobujam.
Muszę się dostać tutaj, no.
Ja się tu pobujam. Szkoda, że nie mamy takiego fotelu bujanego. Siedziałeś kiedyś na takim fotelu bujanym? Takie drewniane kiedyś były, takie... Miały takie nogi wyprofilowane w taki łuk i mogłeś się tak bujać na nich. W sumie dokładnie tak jak tu, tylko że lepiej. Nie wiem, jakoś te bujanie było lepsze tutaj, tam niż na tych krzesłach. To są jakieś takie, nie wiem, skrzypiące i w ogóle mam wrażenie, że się złamie. W ogóle ten twój fotel jest chyba do jakiejś wagi, a ja tak na nim siedzę. Słuchasz mnie? Okej. Nie wiem, może będziemy na żywo nagrywać i będziemy... Ja sobie będę mógł tutaj dyskutować z ludźmi. Oczywiście setki ludzi nas będą oglądali.
<laughs>
<laughs> Mamy taki dobry content, że wszyscy chcą nas oglądać. Zwłaszcza na żywo, nie? I wtedy mógłbym, wiesz, jak to się mówi? Interakcję mieć z nimi. Co to było?
A ja wiem co to.
Wiesz czy nie wiesz?
No nie wiem właśnie.
Powiedziałeś, a ja wiem, tata.
A ja wiem, to znaczy wiem, co to.
<laughs> To znaczy, a ja wiem, tata. A ja wiem, tata. <laughs> Tak, wiem, to było ironicznie. Tak?
Tak.
Spoko.
Spoks.
Daleko jeszcze? O, znowu ten sam. Załatwiłeś go już. Nie, on cię załatwił. No ale ty masz ten potrójny skok taki, nie? Szarża się to tam nazywa, czy jakoś coś takiego. Założę się, że nie tak to masz przejść. Czemu miałbyś po kolcach przechodzić? Jakieś to głupie jest. A zobacz mapę.
Muszę się dostać.
A czekaj, poczekaj, poczekaj. Aha, czyli tu faktycznie jest zamknięte, dobra. Okej. On też obrywa, jak ty się tak od niego odbijasz?
Nie wiem.
Chyba nie.
Chyba dedłeś. I od nowa? O nie. A zobacz mapę, może tutaj masz coś jeszcze do zdobycia. Nie, chyba nie. Dobrze. To znaczy nie dobrze, może chcesz pauzę zrobić?
No czemu?
Nie, nie wiem, no bo tak to przechodzisz już.
<clears throat> No bo, no to spotkamy się, jak tutaj będę, okej?
Od 15 minut jesteśmy. Tak? Tak chcesz?
Mm?
Dobra. To widzimy się za chwilę. Okej.
Dobra, jesteśmy bardzo blisko już. <clears throat> To jest Królewska Roda, ale muszę się najpierw tam dostać. <clears throat>
On tak walczy z grą.
A pamiętasz, jak tutaj ta muzykę tutaj zrobiłeś?
<laughs> No, dodałem tę muzę, żeby było bardziej dramatycznie.
Dawaj, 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 dawaj!
To nie jest Mario.
Wow! Widziałeś? O.
Można to zrobić w stylu Mario? Że skoczysz komuś na głowę i go kropniesz?
A ja wiem.
Nie grałeś jeszcze w Mario chyba, nie?
Grałem.
Grałeś?
A ja... No nie pamiętam. <laughs> Nie.
Dobra, skup się. <laughs> Okej.
Dobra. Teraz mi się na pewno uda. Du, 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 du.
Dun, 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 dun.
Du, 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 du. Kurde.
Wow, wow, what? <laughs> Gdzie? A? Aha, bo to trzeba tutaj. Jeszcze mu tam trzymasz, gnij. Się uparłeś na niego. A tracisz tylko te niebieskie kulki. Kule blasku? Ognia? Zimy?
Nie wiem, ale sobie tutaj zapiszę grę.
Słońca? Dobrze, to jest dobry moment, bo mamy 17 minut i będziemy kontynuować od tego miejsca, dobrze? Co to znaczy?
Że jeszcze później, że jeszcze do 20 minut.
Dobrze, niech tak będzie. Znaj łaskę <laughs> Pana. O! Jest jakiś kij!
Posłuchaj, słyszysz, jak moje ostatnie drzewo wzdycha na wietrze.
Na bal?
Bez uzdrowiciela. Ach, obawiam się, że niedługo jej głos sam.
Wyraźnie, głośno, a nie ciszej i sobie.
No, czyli jednak by sensownie tutaj szedł. No, super, nie?
Tak?
Mm. Cichaj!
Tam coś było! O, żeś to zmaścił.
Dobra, to spotkamy się na górze znowu tam, okej?
Sorry.
Dobra, teraz na pewno się uda, teraz na pewno zaskoczę.
Dun, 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 dun. Jak ty tam masz dojść?
Mam piórko! Przecież, no Jezu.
Okej.
Dobra.
Ale to czekaj, bo musisz najpierw skoczyć parę razy.
Może mi to jeszcze raz.
<laughs> Dobra, już tego nie wyłączam.
Nie, nie, bo...
Trudno. Będziecie się męczyć razem z nami. Ja się tu męczę, ja już...
Nie. Nie.
Dajesz!
Tun, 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 tun.
<laughs>
O nie.
Myślałem, że spadł.
Może jednak przerwę dasz, co?
Dobrze jest, <laughs> dobrze jest, stary. Dobrze jest. Nie, masz już 20 minut prawie, 18,5. Coraz gorzej.
Ale spoko, spoko, teraz się na pewno uda.
Bąbelki. Tyle ci zabrakło. Dosłownie tyle i byś to miał. Tym razem się jeszcze mniej. <laughs> Skup się. To nie skupiaj się. <laughs> To teraz się może nie skupiaj. I...
<laughs> Nie, no jeszcze to dalej. No nie no!
Nie, dobrze jest, dobrze jest. 20 minut, jeszcze nie.
Wszyscy trzymają pewnie za mnie kciuki.
Spadnij, spadnij. Jest dobrze. Od 5 minut dawno tu nie... Od 5 minut tu nie byłeś.
Dobra, teraz.
5. Czyli najpierw musisz skoczyć daleko, kilka razy, a dopiero później piórko, tak?
Nie, nie. Tak.
Okay.
Dobra, teraz. Mów to.
I jest! I to jest dobry moment, żeby zakończyć. Idziemy do studio? Yes! Udało się. Na szczęście nie nacisnąłem się F9. Ej, może sobie kupimy tego Stream Decka, co?
Dobra, nara. To znaczy...
Dobra, za chwilę kontynuujemy. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się.
To nikt nas nie ogląda.
My się chyba przecież oglądamy. To jest najważniejsze, to jest dla nas. <laughs>
No, chyba.
Ja muszę powiedzieć, co. Dobra, trzymajcie się, dzięki na oglądanie.
Dobra, pa. No hej, pa. <laughs> Dobra, pa.
Trzymajcie się, hej.
No hej, pa.